Siemano maneczko, ja jestem Wojtex. To jest kolejny odcinek z poradników na moim kanale. Dziś chciałbym zrobić poradnik, jak grać w Brawl Stars. Ale to będzie taki nietypowy filmik, bo ja gram na komputerze. Jakby ktoś miał na komputerze Brawl Stars, nie umieć na telefonie, albo miałby i na komputerze, i na telefonie, no to mam nadzieję, że mu się filmik przyda. No i co? Ja tutaj nie jestem jakimś super prosem i w ogóle, ale tak, no, jak ktoś zaczyna dopiero grać, to ma tylko Shelly, więc wybiorę Shelly i pójdę na zbiorę klejnotów, bo to się ma od początku, zbiorę klejnotów. I zaraz wam wszystko zaprezentuję. Można się ruszać inaczej, ale ja się poruszam WASD na klawiaturze, a strzelam, klikam po prostu lewym przyciskiem myszy na to czerwone i strzelam. Mogę też przeciągać, ale łatwiej klikać. No i tutaj jak wydaję ulta, to też po prostu przeciągam albo klikam. Więc to będzie taki krótki odcinek, ale chciałbym też to wam zaprezentować na każdej, znaczy nie na każdej, a na, tutaj jest to znaczy tą arenkę, więc wracając do poradników, piszcie też w komentarzach, co chcielibyście jako kolejny poradnik. O, i teraz patrzcie, użyję ulta. O, jednak nie użyję, bo tam mi tam tutaj nie zdążę tak chłopa zabić. Hop, i użyłem ulta, a jednak nie użyłem. Teraz użyję ulta, siup. Po prostu przyciągnąłem. Myślę, że to jest łatwe do ogarnięcia w miarę. No i wam się podoba ta seria z poradnikami. Mi się bardzo przyjemnie w sumie nagrywa. No, piszcie, co chcecie kolejne do nagrywania. Piszcie. Bo ja nie chcę prezentować takich gier, które wszyscy grają, tylko takich, które wy gracie i żeby wam się po prostu te filmy miło oglądało i z zaciekawieniem. Dobra, to no, przypominam o zostawieniu subskrypcji, lajka, dzwoneczka i będzie mi bardzo miło. Więc będzie git. I tutaj rozwaliliśmy chłopa. Tutaj rozwaliliśmy kolejnego, no i wygraliśmy tą rundkę już bez problemu. 16 do 0. To odcinek będzie krótki, ale mam nadzieję, że na temat. Nie wiem, coś w ogóle blokowałem, jak tak to otworzę tutaj przypadkiem, nic nie blokowałem. Ja się będę z wami żegnał. Siemaneczko, eleczko, no i papa. Pa.